Starzy warszawiacy pamiętają, jak trzydzieści siedem lat temu miała miejsce w Warszawie straszna tragedia, mianowicie wybuch rotundy stojącej u zbiegu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Rotunda wybuchła w wyniku ulatniającego się gazu przepływającego pod rotundą. Był to straszny dramat, a rotunda przez wiele jeszcze lat, zanim została wyremontowana, straszyła swoim szkieletem zniszczonym. Proszę sobie wyobrazić, że teraz ci, którzy będą w Warszawie, a i sami warszawiacy, niemal w tym samym miejscu mogą obserwować coś bardzo podobnego. Stojący, wyższy dwukrotnie od rotundy, ale szczuplejszy, wielki kiedyś budynek, budynek należący do Dariusza Tytusa Przywieczerskiego, proszę zapamiętać to nazwisko, a firma nazywała się Universal. Jest z tym Tytusem związana największa afera finansowa polska, o której się mówi, że jest matką wszystkich afer. Mianowicie słynna afera fozzu, czyli Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. Jak się ona łączy z Dariuszem Przywieczyrskim? Ano tak, że jego przyjaciel Grzegorz Przemyk, oficer wojskowych służb specjalnych, został namaszczony przez ówczesne już właściwie umierające władze P R L-u, wojskowe i wywiad, kontrwywiad, na dyrektora takiego, który będzie gromadził dług zagraniczny w ten sposób, że będziemy go odkupowali z, z, wielką, z wielkimi ulgami, z wielkimi upustami. No ale ponieważ to było w rękach służb, to służby także pomyślały o tym, żeby tę część tych pieniędzy zdobytych z powrotem w wyniku tych operacji zachować na fundusz operacyjny. Dyrektor miał pełną tego świadomość, że to jest właściwie interes całkowicie nielegalny, poza strukturami takimi oficjalnymi. Wynikał on tylko i był prowadzony tylko między dyrektorami poszczególnych banków, wielkich firm, którym <clears throat> Polska była winna pieniądze, i zaczął te pieniądze przywłaszczać dla siebie, prywatnie i dla swoich przyjaciół. A jednym z tych przyjaciół był właśnie Dariusz Tytus Przywieczerski. Był to potężny facet, e, wysokości około stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu, wagi, myślę, że spokojnie by się nadawał do zawodów japońskich sumo. E, e, taki jowialny bardzo, widać, że e, lubił życie e, i wszystkie jego wielkie przyjemności, które może nawet niekiedy kończyły się poważnym bólem głowy. No i był przede wszystkim politycznie związany z komunizmem, z komunistami. To też po przewrocie w dziewięćdziesiątym roku, między innymi za te pieniądze, w cudzysłowie pożyczone od dyrektora Grzegorza Żemka, a pochodzące, jak mówię, <clears throat> właściwie z przywłaszczenia sobie państwowych pieniędzy, zbudował tą wielką firmę Universal, która była centralą handlu zagranicznego, handlująca wszystkimi sprzętami takimi domowymi, czyli odkurzaczami, żelazkami, tam elektrycznymi czajnikami i tak dalej. To była specjalność Przywieczerskiego. No i oczywiście robił przy tym wielkie pieniądze. Ja byłem jednym z dziennikarzy, który opisywał zarówno sprawę F O Z u, a później dotarłem do e, Tytusa Przywieczerskiego i jego kochanki, <clears throat> pani Janiny Chim, która była jednocześnie wicedyrektorem Uniwersalu. Nie ja jeden zresztą opisywałem tę historię. Przywieczerski wytaczał w większości dziennikarzom procesy i muszę powiedzieć, że niektóre z tych procesów nawet wygrywał, ale mnie jakoś zaoszczędził i nigdy mi procesu nie wytoczył. No i teraz, kiedy oglądamy ten budynek, ja jestem pewnie jednym z niewielu warszawiaków, który zna historię tego budynku i historię pana Przywieczerskiego. Otóż kiedy w dwa tysiące bodajże ósmym roku Przywieczerski dostał dwa lata więzienia, ale już wiedział o tym, co go może czekać, a ponieważ odpowiadał z wolnej stopy, to już słyszał ten wynik, ten wyrok, będąc za granicą. A co robi teraz pan Dariusz Przywieczerski? Gdyby zobaczył ten szkielet swojej wielkiej firmy, byłby na pewno bardzo smutny. A z drugiej strony cieszy się, bo żyje sobie w New Jersey, w takiej miejscowości niedaleko Nowego Jorku. Wszyscy o tym wiedzą, wysłane są za nim listy gończe, a on nadal handluje odkurzaczami, żelazkami, elektrycznymi czajnikami.